Witajcie moi kochani na Wdzięcznym Sercu. Jak zwykle przypomnę, że jest taka możliwość dla tych, którzy by chcieli, żeby wesprzeć dzieło Wdzięcznego Serca na Patronite, bym mogła dalej na co dzień robić to, co robię, bo rzeczywiście teraz tak jest, że na co dzień zajmuję się ewangelizacją, na co dzień tworzę dla Was treści takie jak na przykład właśnie Wielki Post od narzekania, więc już teraz za każde wsparcie z całego serca Wam dziękuję i modlę się za Was. No a dzisiaj mamy kolejną odmianę narzekania. Tym razem jest to narzekanie na innych przy innych. Czyli tak naprawdę mamy tu podwójne przewinienie, dlatego że nie dość, że narzekasz na drugiego człowieka, o czym już ostatnio w poprzednich odcinkach mówiliśmy, no to jeszcze narzekasz przy innych. Kiedy masz świadków swojego narzekania, to niestety, ale twoja negatywna perspektywa, twoje negatywne spojrzenie na tego człowieka przechodzi na twoich rozmówców, na twoich słuchaczy. I tutaj dzieje się coś bardzo niedobrego, dlatego że okazuje się, że w ten sposób możesz nawet skłócić tych ludzi ze sobą, dlatego że źle powiedziałeś na tego człowieka. No bo jaka jest szansa, że człowiek, który o tamtym słyszał złe słowa od ciebie, że on będzie potrafił patrzeć na niego dalej z miłością, że on będzie widział w nim dobre rzeczy, że on będzie potrafił się nim zachwycić. No raczej większe prawdopodobieństwo jest wtedy takie, że on będzie doszukiwał się wad u tej osoby, że on będzie do niej uprzedzony, że on się od niej zdystansuje. Niestety takie zagrożenia wówczas się pojawiają. Dlatego pamiętaj o tym, że kiedy narzekasz, to nie tylko robisz sobie źle w sercu, źle w umyśle, źle w relacji z tą osobą, z którą narzekasz, ale również robisz źle dla tego trzeciego człowieka w tej całej sytuacji, który tego słucha. I czytamy właśnie w dzisiejszym e, słowie, w Księdze Przysłów, taki fragment. Człowiek nikczemny zło drąży. I tu od razu wtrącę. Kiedy narzekasz na drugiego człowieka, drążysz zło. Zamiast skupiać się na dobru, drążysz zło.
Jakby mu ogień płonął na ustach. Człowiek przewrotny wznieca kłótnie. I tutaj jest właśnie to, o czym mówiłam, że możemy nawet skłócić ludzi przez to. Plotkarz odpycha przyjaciela. Gwałtownik zwodzi bliźniego, prowadzi go na drogę niedobrą. Kto oczy mruży, obmyśla przewrotność, kto wargi zagryza, zło postanowił. No właśnie, i tutaj znowu to postanowienie zła, prawda? Czyli znowu poprzez to narzekanie wybieramy przekleństwo, wybieramy zło, wybieramy śmierć. To na pewno nie, nie zaprowadzi nas do dobrego, to na pewno nie przybliży nas do Boga. I chcę Tobie dzisiaj powiedzieć pewną rzecz, która może będzie dla Ciebie odkrywcza, może nie, dla mnie była, że możesz powiedzieć coś dobrego nawet o osobie, której ogólnie nie lubisz, na którą chce ci się narzekać, u której widzisz wiele wad, wobec których nie potrafisz przejść obojętnie. Również o takiej osobie możesz powiedzieć dobre słowo. Mało tego, chcę tobie powiedzieć kolejną odkrywczą rzecz. Również tej osobie możesz powiedzieć komplement, możesz powiedzieć do niej wprost. Fajne masz to czy tamto. Lubię w tobie to czy to. Zobacz w ogóle, jak to zmienia twoją perspektywę na tą osobę, kiedy potrafisz dostrzegać w niej dobro, kiedy wypowiadasz głośno te słowa. W niej jest to i to dobrego. Bo rzeczywiście to tak ważne jest, żeby oddzielić człowieka od problemu, żeby nie patrzeć na człowieka przez pryzmat problemów, które ciebie w nim denerwują. I ja rzeczywiście miałam takie doświadczenie, kiedy poznałam kiedyś pewną rodzinę, że zobaczyłam w nich to, że mimo tego, że oni i w rodzinie, i wśród swoich znajomych mieli wiele różnych problemów, takie przestrzenie słabości, mimo tego ta rodzina potrafiła o tych wszystkich ludziach wypowiadać się dobrze. Niesamowita miłość tryskała z tej rodziny. I oczywiście to nie chodzi o to, żeby zamiatać problemy pod dywan. Zawsze będę o tym mówiła. I ta rodzina potrafiła konfrontować się z tymi problemami, szukała rozwiązań na te problemy, potrafiła o nich głośno rozmawiać. Natomiast jednocześnie, równolegle, w piękny, pełen miłości sposób wypowiadali się wszyscy o sobie nawzajem. Dlatego też Twoim zadaniem na dziś będzie pochwalić tego człowieka, który Ciebie denerwuje, bo jestem przekonana, że na pewno ma w sobie coś dobrego. Więc kiedy widzisz, że coś nie tak dzieje się w Twoim sercu i masz ochotę narzekać, to zamiast tego wybierz pochwałę, wybierz dobre słowo, wybierz komplement.
Oczywiście rozdzielamy człowieka od problemu, czyli człowieka chwalimy, a problem rozwiązujemy, żeby nie było. Nie zamiatajmy problemów pod dywan. Jeżeli widzisz, że ta osoba powinna dowiedzieć się o tym, co robi źle, żeby mogła to poprawić, to twoim obowiązkiem wręcz jest jej o tym powiedzieć, oczywiście z miłością. Ale jednocześnie równolegle nie zapominajmy o chwaleniu innych. Więc, kochani, pomódlmy się na koniec. Panie Boże, my prosimy Ciebie o to, żebyś Ty nas uzdalniał do dobrego słowa, do pochwał, do komplementów. Panie, daj nam oczy, byśmy widzieli dobre rzeczy w ludziach, którzy nas denerwują, których nie lubimy. Panie Boże, spraw, uzdolnij nas do tego. My sami nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Ty widzisz, na co nas stać bez Ciebie. Możemy tylko narzekać, możemy tylko kogoś oczerniać, osądzać, ale my wierzymy, że z Twoją mocą możemy spojrzeć na tych ludzi nowymi oczami, że z Twoją mocą możemy ich pochwalić i docenić mimo wszystko. Więc Ty, Panie, wylewaj na nas dzisiaj tą moc, wylewaj tą moc na nasze relacje i spraw, by one stawały się zupełnie nowe w Twoje święte imię. Amen. Dziękuję Wam bardzo. No i co, kochani, do zobaczenia już jutro. Wszystkich tych, którzy jeszcze chcieliby dołączyć do facebookowej grupy Wielki Post od narzekania, serdecznie zachęcam. Natomiast, kochani, zanim wyszukacie tą grupę na Facebooku i już dołączycie, poniżej tego filmu znajduje się instrukcja, jak to poprawnie zrobić. Dlatego, i tutaj króciutko gdzieś powiem, że wiele, wiele osób niestety e, kliknęło, że chce dołączyć do grupy, a nie wysłało mi e, maila, który należy wysłać w trosce o naszą prywatność na tej grupie. E, dlatego też, kochani, niestety część osób nadal czeka na dołączenie, a ja ich nie mogę dołączyć. I pisałam do nich również wiadomości prywatne, ale niestety nie mamy siebie w znajomych i one najprawdopodobniej powpadały do folderu inne, dlatego że dosłownie tylko kilka osób mi odpisało, reszta nie wyświetliła, więc wnioskuję, że niestety nie zauważyliście tych wiadomości. Tak więc, kochani, ja naprawdę <laughs> chcę dobrze i, i to nie chodzi o to, że, że kogoś pominęłam. Każdego serdecznie zapraszam do tej grupy, jednak zanim dołączysz, postępuj zgodnie z instrukcją, która znajduje się w opisie tego filmu. No to co, be grateful i do zobaczenia już jutro.